Witajcie! Dzięki, że szybko przyszliście. Pani burmistrz poprosiła o znalezienie Chicaletty. Chicaletta się schowała i nigdzie nie można jej znaleźć. Biedna pani burmistrz. Pomóż jej znaleźć Chicalettę i przyprowadź ją na kąpiel. Niezwykły węch Chase'a pomoże odnaleźć Chicalettę. Użyj działka wodnego Marshalla, żeby podlać kwiaty, które przeszkadzają Chase'owi w wytropieniu Chicaletty. Dobrze. Psi Patrol rusza do akcji. Dobrze, że jesteście. Chicaletta bawi się w chowanego i pani burmistrz nie może jej znaleźć. Chicaletta nie może być daleko. Użyj kosmomocy Chase'a i wyczuj zapach. Dobra robota. Marshall, zbierz tyle przekąsek, ile dasz radę. Do tej misji przyda się Chase. Psiastycznie! Masz torbę psich przysmaków. W każdej torbie mieszczą się trzy. Niezwykłe! Świetnie ci idzie. Psiastycznie! Pierwsza odznaka odnaleziona. Do tej misji przyda się Marshall. Do tej misji przyda się Marshall.
O nie! Przez te tulipany nie czuć zapachu Chicaletty. Pomóż Marshallowi użyć dział. Wspaniale! Jeszcze tylko jedna odznaka. Jej! To już prawie wszystkie przekąski. Niezwykłe! Wszystkie odznaki znalezione. Do tej misji przyda się Chase.
Chase.
Do tej misji przyda się Chase. Gratulacje! Wszystkie przekąski zebrane.
Marshall.
Te tulipany blokują zapach Chicaletty. Marshall wie, co zrobi. Działka wodne. Przesuwaj drążek, by zmoczyć wszystkie tulipany. Psiastycznie! Zapach tulipanów znikł. Możemy szukać Chicaletty. Do tej misji przyda się Marshall.
Marshall.
Pora na Świetnie! Można szukać Chicaletty. Chase wie, co zrobić. Marshall. Te tulipany blokują zapach Chicaletty. Marshall wie, co zrobić.
Psiastycznie! Zapach tulipanów znikł. Możemy szukać Chicaletty. Marshall. Pora na Marshalla. Świetnie! Można szukać Chicaletty. Chase wie, co zrobić. Do tej misji przyda się Marshall.
Marshall.
Te tulipany blokują zapach Chicaletty. Marshall wie, co zrobić. Chicaletta chce się bawić. Ale najpierw ją uratuj. Chase może użyć pachołków i... Świetnie! Pomóż Marshallowi użyć drabiny. Marshall może użyć drabiny i uratować Chicalettę. Wspaniale! Chicaletta jest bezpieczna.
Misja wykonana. Udało się znaleźć Chicalettę. Mini gry.